Cieszę się, że udało nam się spotkać przed moimi wakacjami, wiesz, bo coś mi się przypomniało i bardzo chciałam o tym z tobą porozmawiać. Ech, ja też się cieszę, że się spotkałyśmy. U twojej babci, w ogródku. No, jupi, ale fajnie. No wiesz, myślałam, że trochę bardziej się cieszysz na spotkanie ze mną. Mm, cieszę się, ale bardziej niż z tobą chyba wolałabym się spotkać z Pippi Langstrumpf, o, albo z Wolim. Z Wolim? Z tym robocikiem z bajki? Mhm, to byłoby superowo kosmiczne spotkanie. Hm. Wszystkie dzieci by mi zazdrościły. Miałabym o czym opowiadać po wakacjach. Taka pierwsza wakacyjna przygoda. <laughs> No dobra, to może lepiej powiem ci, co chciałam ci wcześniej powiedzieć, żebym nie zapomniała. No, to o czym chcesz mi powiedzieć? <laughs> Honoratko, za półtorej tygodnia jest dwudziestego trzeciego czerwca. Wiesz, co to za data? Mm, jakaś data. Dzień dziecka? Nie, Dzień dziecka już był, wiesz o tym. Tak, wiem. Nie, nie wiem, co to za data. Honoratko, dwudziestego trzeciego czerwca jest Dzień Taty. Ach, tak, Dzień Taty. No, ale ja nie muszę o tym dniu pamiętać. Jak to nie musisz? Dzień Taty jest tak samo ważny jak Dzień Mamy. Oj, Ania, nic nie rozumiesz. Wiem o tym, ale, ale mam z tatą inną umowę. Jaką masz umowę z tatą? Hm, no dobra, to już ci powiem. Bardzo, bardzo, bardzo dawno temu umówiliśmy się z tatą, że każdego dwudziestego trzeciego czerwca tata organizuje dla nas wyprawę. Wyprawę? Mhm. Nic mi nie mówiłaś. Oj, nic ci nie mówiłam, bo nie pytałaś. A to taka nasza tradycja z tatą. W zeszłym roku podglądaliśmy żaby w rezerwacie przyrody przez lornetkę. Przez lornetkę? Mhm. A potem bawiliśmy się w lesie w chowanego i było superowo. A jak byłam taka bardzo, bardzo mała, to tata wziął mnie na pustynię mm, Błędowską. Na pustynię Błędowską. Mhm. Bo powiedział, że jego córka będzie się bawiła w największej w Polsce piaskownicy. <laughs> Tak powiedział? Mhm. Bo mój tata ma genialne pomysły. Ach, ciekawe, co wymyśli w tym roku na tego dwudziestego trzeciego czerwca. Wiesz co, Honoratko, naprawdę mnie zaskoczyłaś. Tak? A czym? No tymi waszymi przygodami. Ja myślałam, że będziesz chciała zlekceważyć Dzień Taty. A ty o nim pamiętasz? Mało tego, masz z tatą świetne pomysły na ten dzień. Mhm. No, mój tata jest super, kocham go. No dobra, to jak się już tak nie martwisz, to powiedz mi lepiej, gdzie jedziesz na wakacje. No tak, już się nie mogę doczekać. Wyjeżdżam z moją rodziną nad morze. Mm, nad morze? Nad nasze morze? Mhm, nad Bałtyk. No tak, Bałtyk jest fajny.
Ale pomyśl, Ania, jak fajny byłby ocean niespokojny. <laughs> Chyba spokojny. No tak, a nie powiedziałam, że spokojny? No nie. No to tak chciałam powiedzieć. Ach, tak sobie myślę o takich wyprawach, ale by było fajnie. <laughs> Co jeszcze byś chciała porobić? Dzisiaj? Mhm. Idziemy do ogródka po jakieś warzywa na kanapki? No dobra, ale potem, ponieważ zaczyna padać, pooglądajmy Woliego. <laughs> Dobra, to potem pooglądamy Woliego. A teraz co? Pozdrawiamy wszystkich tatusiów? No pewnie. Miłego dwudziestego trzeciego czerwca. Miłego.